I nie patrz się na gwiazdy, ziomek, szuka swojej drogi, no bo to bycie normalnym cię czyni wyjątkowym.
Siema, jestem Szósty i witam was w nowym roku, który zaczniemy odcinkiem zapowiadającym to, co na pewno stanie się w roku 2017 w Pokémon GO. Mam też nadzieję, że wszyscy żyją, mają się dobrze i humory ogólnie dopisują. Chciałbym jeszcze złożyć wam życzenia noworoczne, więc wszystkiego najlepszego, spełnienia marzeń i ogólnie, żeby wszystko było okidoki. No właśnie, okidoki. Szóstki, mamy malusieńki problem. Wczoraj wyruszyłem z Mietkiem jak co rok na imprezę sylwestrową, dobrze się bawiliśmy aż do momentu, kiedy Mietek zniknął mi z oczu. I nie do końca wiedziałem, gdzie on jest, co się z nim stało, no ale powiedziałem: okej, Mietek jest dorosły, da sobie radę. Dopiero dziś rano do mnie zadzwonił i powiedział, że nie wie jak, nie wie dlaczego, ale obudził się przy piramidzie w Egipcie. Ja jednak doskonale wiem czemu, bo był tak pijany po tym, jak daliście mu ponad 5000 kieliszków wódki, że nawet nie pamięta, kiedy wsiadł do tego samolotu i poleciał. Sprowadzenie Mietka z powrotem do Polski będzie kosztowało 2666 łapek w górę. Tyle zażyczyła sobie linia lotnicza, która zajmuje się przewożeniem Magikarpi. Uratujemy Mietka? Tymczasem przejdźmy już do odcinka. Miejsce szóste, a na nim kolejne ewolucje Eevee. Szczerze mówiąc, myślałem, że zostaną wprowadzone w poprzednim roku, jednak nic z tego. Mogę wam jednak zdradzić, że przeczytałem ostatnio artykuł na takiej dosyć wiarygodnej stronie, że dwie nowe ewolucje, czyli wersja mroczna oraz psychiczna, pojawią się do końca stycznia w Pokémon GO. Niezłe rymy, co? Nie wiem jak wy, ale naprawdę mam nadzieję, że to jest prawda, bo chciałbym w końcu zrobić ewolucję w Umbreona. Miejsce piąte, czyli kolejna rzecz, która na pewno będzie miała miejsce w roku 2017. Mowa tutaj oczywiście o całej drugiej generacji. To jest pewne i przesądzone, jeżeli Niantic chce nadal nas utrzymać przy grze przy Pokémon GO, to będzie musiało wprowadzić coraz to nowsze Pokémony do gry. Na przykład 2 lub 3 Pokémony z drugiej generacji na tydzień. Tak, żeby było to ciągle ciekawe i ciągle żebyśmy chcieli łapać nowe okazy. Jeżeli tego nie zrobią, no cóż, gra po prostu upadnie, więc jestem pewny, że druga generacja stopniowo będzie się ukazywała. Miejsce czwarte, a na nim Shiny Pokémony. Tak samo jak w przypadku ewolucji Eevee, wszyscy byli pewni, że Shiny pojawią się już w pierwszej generacji, a właściwie do końca zeszłego roku. Z tym jednak też nie wypaliło, jednak jestem pewny, że w 2017 Shiny zostaną w końcu wprowadzone. Miejsce trzecie, walka trener versus trener, czyli PvP w Pokémon GO. Nieraz już o tym mówiłem, że fajnie byłoby, gdyby była możliwość walki z kumplem, w końcu czy jest coś lepszego niż skopanie tyłka koledze, który stoi obok nas? Oczywiście, że nie ma nic lepszego. Jestem totalnie przekonany, że w tym roku zostaną wprowadzone również totalnie nowe takie właśnie smaczki jak trener versus trener.
Miejsce drugie, wymiana Pokemonami. To też było wiele razy zapowiadane, wiele spekulacji i informacji mieliśmy na ten temat, jednak Niantic nie popisało się również w tej materii i wymiana poksami nadal jest niemożliwa. Teraz mają na to kolejny rok, ale coś mi się wydaje, że nie będziemy musieli zmuszeni na to długo czekać i na pewno akurat ta funkcja zostanie wprowadzona jakoś na przełomie miesięcy. Miejsce pierwsze. Nowe itemy, m.in. nowe pokebole, nowe malinki do wabienia Pokemonów, nowe inkubatory, nowe lury, nowe ubrania, czyli nowy customizer i jeszcze parę innych nowości tego typu, na które przynajmniej ja osobiście bardzo mocno czekam. Jeżeli macie jakieś pomysły, które wy chcielibyście, aby dodano w 2017 do Pokémon GO, to dajcie znać oczywiście w komentarzach. Tymczasem to byłoby na tyle. Trzymajcie się i pamiętajcie, chcecie uratować Mietka? Jeszcze raz udanego roku. 6!
Już unikam z moim Bogiem gadek. Zostawiam reszcie pomocnika, sam już bronię marzeń. Wara od moich wartości i mej ekipy także. Sława nie zrobi mnie gorszym, nie ma różnicy dla mnie. Kasa w roli dozorcy to nie są mity żadne. Chcę swobody, dorośnij, pierdolę lichy transfer. Chcę wyniki w rap grze i pierdolę kwestie lat. Pierdolę.